Siemanko, robimy tu oksydację na gorąco. Tu elementy są wypiaskowane, za, yy, zahaczone drutem nierdzewnym, haczyki porobione. No i tutaj już powoli się gotuje zupa, zmniejszymy gaz. No i dobra, no i wrzucamy powoli, wkładamy elementy. Robię to drugi raz ogólnie. Poprzednim razem i to jest, robię w tym samym wywarze, co był robiony, co było poprzednim razem robione. Dobra, ten bez haczyka. No i dobra, i niech się, niech się oksyduje. No i mamy teraz godzinę dziesiątą. Jak zostały wrzucone tutaj elementy. Gdzieś za pół godziny będziemy sprawdzali. No i mamy sześć minut od, yy, od włożenia elementów do roztworu. Sprawdzimy tutaj efekt. Należy pamiętać o rękawiczkach ochronnych i okularach. No leciutko zaczyna, zaczynają się czernić. Zobaczymy teraz te nakrętki. Nakrętki są z innego, mają inny skład węgla, <clears throat> więc podejrzewam, że szybciej się przyczernią. Dobra. Czekamy. Mamy osiem minut. A więc tak, mija piętnaście minut.
Teraz idzie wolniej yy, reakcja jak za pierwszym razem, bo już jest środek już jest użyty, był raz. Lekko się przyczerniły, przyciemniły, ale jeszcze nie jest to to, co powinno. Zobaczymy. No, nakrętki mają więcej węgla, inny skład i są ciemniejsze się zrobiły. Więc szybkość oksydowania też zależy od składu węgla w stali. Hmm. Ogólnie to tak nie powiedziałem, ale takim środkiem, w takim środku oksyduję. Oksyda na gorąco do czernienia stali węglowych Hotox. Tu mam jeszcze jedno opakowanie nie, yy, nieużyte. Normalnie jest taki biały proszek w środku. Troszkę idzie wolniej. Teraz zobaczymy, czy da się. W instrukcji pisze, że można do dwóch razy, dwa razy można mm, wykorzystać. Po uzupełnieniu wody. No ja tutaj dolałem wody, bo po poprzednim razie sporo ubyło, wyparowało. No i działamy dalej. Zobaczymy, czy to wyjdzie, czy nie wyjdzie. Dwa razy. Dobra. Czekamy dalej. No i tak, mamy już pół godziny, jak się gotuje w roztworze, jak się gotują elementy. No i już zauważyłem, że znacznie wolniej to idzie, jak pierwszym razem. Elementy się zrobiły szare, ale jeszcze nie, nie czarne. Sprawdzimy Sprawdzimy te nakrętki. No, nakrętki są ciemniejsze od tych elementów, od tych sworzni, ale jeszcze im do czarności sporo brakuje. Dobra, czekamy dalej. Teraz widzę, że roztwór się zrobił taki brunatny kolor. Poprzednim razem był taki mleczno-biały, a teraz się zrobił brunatny. Dobra, czekamy dalej. No i dochodzi czterdzieści minut. Teraz widzę, że już reakcja przyspiesza. Już się robi, elementy się robią takie ciemno-szare. A ciekaw jestem, jak to ma, jakie nakrętki są. No, nakrętki są takie szare, ciemno-szare. No dobra. Czekamy jeszcze dziesięć minut. Tak jak tutaj producent deklaruje od dwudziestu do pięćdziesięciu minut. No teraz, to jak wspomniałem, idzie drugi raz na tym roztworze, więc yy, idzie to troszeczkę wolniej, ale efekty są widoczne już. No to czekamy jeszcze dziesięć minut. Dobra, i mamy, dochodzi pięćdziesiąt minut. Myślę, że teraz już efekt jest widoczny. Część preparatu już roztworu wyparowała. Będziemy powoli, będę kończył chyba tą oksydację już. Zobaczymy nakrętki jeszcze.
Dobra, jeszcze dwie minutki. Dwie minutki i będzie pięćdziesiąt minut. Dobra, pięćdziesiąt minut minęło. Wyłączamy palnik i będziemy... Teraz trzeba wyjąć do ostygnięcia elementy. Dobra, to, to, to zabieram. Tu już z tego chyba się nic nie wykorzysta, bo już się zrobiła ciecz brunatna bardzo. Dobra, to to zabieramy. Kuchenkę odstawiamy. A tutaj te elementy jak nam obeschną, yy, znaczy muszą się teraz zestudzić. Jak nam się zestudzą, to będą yy, nasączone olejem. Dobra, no efekt czernienia jest. Czekamy teraz do wystygnięcia i później będzie nasączanie, yy, zabezpieczanie olejem. No i dobra. Elementy zostały już wystudzone i teraz wrzuciłem ich do wody celem opłukania. Po opłukaniu i po osuszeniu będą zabezpieczone w oleju. No i zobaczymy, jak to wyjdzie.
Ok. Dobra. Ja teraz ich Ja teraz ich tutaj opalarką osuszę. No i zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. Dla przypomnienia, taki środek używałem do oksydowania na, na gorąco. No i dobra. Mamy już yy, obsuszone elementy. Takie troszkę plamy powychodziły, widzę, ale nie wiem dlaczego. Teraz tutaj natrzemy ich w oleju.
Dobra, niech sobie odsączy się. Ok. Dobra. Pójdę jeszcze po jedną ściereczkę. Dobra, tak to wygląda. Tu jeszcze te nakrętki też ich yy, wytrę do sucha. Tak to wygląda. Może wyłączę to podświetlenie. Oksyda jest, więc według yy, tutaj producenta dwa razy w tym samym preparacie można, yy, można oksydować. Tylko za drugim razem idzie yy, troszeczkę wolniej, ale, ale robi robotę. Yy, poprzednie elementy były oksydowane yy, miesiąc temu, były wystawione tutaj na warunki atmosferyczne yy, dla próby. Chodzi o te nakrętki i taki jeden stworzeń. W ogóle yy, była, było kilka deszczów yy, przez cały czas pod chmurką, no i ogólnie Rdza nie wychodzi, oksyda nie straciła koloru, więc zobaczymy, jak to będzie. Dobra, na razie kończę. Tu muszę zrobić porządeczek, no i elementy będą składane w całość. Maszyna będzie składana w całość. Cześć Wam, pozdrawiam wszystkich.